Witam Was serdecznie w jeden z zimowych dni stycznia roku dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj okazjonalnie trafiliśmy do takiego starego wyrobiska. Wyrobiska bazaltów trzeciorzędowych, które znajdują się tutaj w okolicy Opola, a dokładniej w takiej malutkiej miejscowości, która nazywa się Falmirowice. Zobaczcie, jak popruszyło śnieżkiem. Chyba zanim nas zasypie, zdążymy tutaj nagrać jakiś krótki materiał. Ale może nie będziemy siedzieć tutaj w miejscu, tylko troszkę się ruszymy i obejdziemy cały ten obiekt dookoła. Co do samej miejscowości, jest to bardzo stara osada, bo według informacji, jakie można znaleźć, to wioska została założona już na przełomie trzynastego czternastego wieku. Sam kamieniołom powstał tutaj znacznie później. Nie wiem dokładnie kiedy, ale na przykład w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym miejsce to traktowano jako królewską kopalnię. Kamyczek, który właśnie ruszam, to wapień. Dokładnie. No bazalty te tutaj graniczą właśnie z wapieniami, z gliną. Spróbujemy wspiąć się na to wzgórze. Mam nadzieję, że się nie ześlizgnę. Zobaczcie, jaki drobny materiał. Dobrze, że śnieg jeszcze wszystkiego nie przykrył. Także co nieco wam tutaj pokażemy. No są tutaj te wapienie, część tych wapieni jest termicznie zmieniona pod wpływem wysokich temperatur, jakie były podczas wylewu tych trzeciorzędowych wulkanów tutaj w okolicy. Także barwa, struktura i skład chemiczny tych skał troszkę się zmienił. No same bazalty, akurat tutaj teraz je pokazujemy, tutaj jest taka żyła przycięta wapieniem, jedna i tutaj powyżej druga, jakieś piętnaście dwadzieścia centymetrów wyżej. No w tych bazaltach stwierdzono kilka minerałów, które postaram się za chwileczkę Wam wymienić. Przyjrzyjmy się tylko tutaj temu wzgórzu. No widać tutaj te bazalty. Tutaj nawet taki większy fragment. Później spróbuję rozłupać jakiś kamyczek i pokazać Wam taką świeżą strukturę, świeży przełam. No jesteśmy chyba na największym, na najwyższym wzniesieniu tego wyrobiska. No w okolicy jeżdżą rowerzyści. Mogą tutaj pozjeżdżać z górki, powjeżdżać pod górki. Także dosyć często tutaj się ich spotyka. No, oprócz tego miejsce jest odwiedzane przez wielu turystów. Co do samych minerałów, powiem taką ciekawostkę, że według polskiej nauki, polskiej geologii nie ma tutaj żadnej pracy opisującej to wyrobisko i występowanie bazaltów, ale już jakiś czas temu, bo bodajże w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym pojawiła się taka praca na temat minerałów Śląska. E, praca autorstwa Heinricha Traubego, chyba tak miał na imię. No jest to bardzo poważna pozycja w literaturze naukowej, opisująca wiele miejsc, o których polska nauka zapomniała. Z różnych względów nie będę teraz tutaj przytaczał, dlaczego nie wiemy o pewnych rzeczach, a na przykład Niemcy czy Ruscy o tym wiedzą. No historia nasza jest, naszego kraju jest bardzo zagmatwana. Także Musimy z tym jakoś żyć. Co do minerałów, które tutaj zostały stwierdzone właśnie w dziewiętnastym wieku, to chociażby almacyn, apofilit, augit, z takich popularniejszych to kalcyt, habazit, no i oliwiny, które nazywane są aktualnie Fayalite Forsterit Series, które bardzo często pojawiają się właśnie w wulkanach, w skałach wulkanicznych trzeciorzędowych Opolszczyzny i Dolnego Śląska. No znajdziemy tutaj jeszcze natrolit, piryt, no i odmianę kwarcu, jaką jest chalcedon. Chociaż osobiście znalazłem nawet takie niewielkie kryształki e, samego kwarcu, czystego kwarcu, które no znalazłem w bazalcie migdałowcowym. Jest to taka odmiana bazaltu, charakteryzująca się takimi jakby pustkami wypełnionymi różnymi minerałami. I głównie właśnie w tych pustkach stwierdzono większość tych minerałów, które Wam wymieniłem. Ten kamyczek zabierzemy, żeby go oczyścić. Według Traubego znajduje się tutaj coś, co jest nazywane jaspisem porcelanowym. Jest to prawdopodobnie glina, która właśnie została poddana tym wysokim temperaturom, przez co stwardniała i w związku też z tym jej struktura się zmieniła, skład chemiczny, ubarwienie. I czasami można właśnie znaleźć takie wielobarwne fragmenty, które właśnie przypominają troszeczkę ten jaspis porcelanowy. Gdzie to było? Tutaj. Tutaj jeszcze na szybko zaprezentujemy Wam kilka kamyczków bazaltowych, wymieszanych z glebą i z gliną. Oprócz samego tego wyrobiska tutaj w okolicznym lesie znajduje się kilka innych pagórków, które także są pozostałością właśnie po tym wyrobisku. Prawdopodobnie tutaj odkładano materiał, który w późniejszym czasie miał być wykorzystany.
No skały wydobyte z tego kamieniołomu były wykorzystywane głównie pod podkłady kolejowe, pod różne drogi, które budowano, jak i na budowy okolicznych domostw. Miejsce to jest raczej taką swoistą ciekawostką Opolszczyzny, głównie ze względu na to, że jeżeli chodzi o dostęp do skał, to jest tutaj to znacznie utrudnione. No głównie dlatego, że nie ma tutaj świeżych odsłonięć. Jeżeli uda mi się znaleźć jakiś fragment bazaltu migdałowcowego, to oczywiście wam go zaprezentuję, ale wiem, że już kiedyś było to dosyć trudne i znalazłem jedynie kilka kawałków. Chyba nawet zabrałem ze sobą, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Te białe plamki to są właśnie te migdały. W nich występują różne minerały. Tutaj bodajże jest kalcyt, możliwe, że jakieś minerały ilaste, najprawdopodobniej tak. No i drugi kamyczek z troszeczkę większymi migdałami. Oddałem go w inne ręce. Także na tą chwilę zostały mi tylko te dwa. Nie wiem też, czy wspomniałem, że miejsce to nazywane jest przez okolicznych mieszkańców kamionką. Niekoniecznie nawet kamieniołomem, bo nawet niektórzy z nich nie wiedzą, że tutaj był kamieniołom. Znają to miejsce głównie jako, jako Zamek Madeja. Madej to był taki sławny rozbójnik na tych terenach, bardzo okrutny i bezlitosny, który okradał zarówno tych okolicznych mieszkańców z okolicznych wiosek, miejscowości, jak i różnych wędrowników. Ponoć był aż tak okrutny, że większość swoich ofiar, e, nie wiem teraz, czy zabijał, czy, czy coś z nimi robił, ale ludzie, którzy na niego trafiali, najczęściej już ślad o nich ginął. Także stąd to jego okrucieństwo. No jeżeli chodzi o legendy, to można by tutaj jakieś swoiste bajki poopowiadać na temat tego miejsca, właśnie tego lasu madejowskiego. W latach tysiąc trzysta z groszem Został wybudowany tutaj zamek na wzgórzu bazaltowym, które tutaj było, bo to, co teraz widzimy, to jest pozostałość po tym, po tym wzgórzu. Na wzgórzu bazaltowym mieszkała jakaś, jakiś bogaty ród. Nie pamiętam ich nazwisk, ich imion, ale w każdym razie byli bardzo majętni. Byli to właściciele pobliskiej wioski, która nazywała się, obecnie nazywa się Dąbie, a kiedyś nazywało się Dobre Dębie. No i żyli tutaj sobie kilka pokoleń, aż do czasu, kiedy doszło do najazdu szwedzkiego. W tym czasie ponoć ten zamek uległ zniszczeniu, czy nawet zrównaniu z ziemią, według legend oczywiście. A właśnie po tym okresie zamieszkał w nim ten Madej, rozbójnik Madej. No i żył tutaj przez kilka lat i nachodził tych wszystkich ludzi, jego ofiary, albo rodzinę tych ofiar. W pewnym momencie się zbuntowali i postanowili stawić mu opór. Dodam jeszcze, że jeżeli chodzi o ten zamek z legendy, to po tym najeździe szwedzkim znikł. Według legendy zapadł się pod ziemię. Także nie wiadomo, czy został on całkowicie zniszczony, czy na przykład okoliczni mieszkańcy rozkradli jego, jego mury i nie wybudowali na przykład swoich domostw, jak bardzo często robiono. No i powoli praktycznie obeszliśmy ten kamieniołom dookoła. Tutaj u pana leśniczego poszczekuje jakiś większy piesek. Przynajmniej tak się wydaje po dźwięku jego szczeku. A my jeszcze raz pokażemy pozostałość bazaltowego wzgórza. Oprócz tej miejscowości, w bliskiej okolicy Opola, bazalty również stwierdzono w Chrościnie. I także bodajże tam odsłaniają się nawet te bazalty migdałowcowe. Tutaj jest jeszcze nawet jakaś żyłka, ale słabo zachowana. Ja nie wziąłem ze sobą młotka, żeby to wydobyć. Tutaj także jakiś związek mineralny.
No tak to tutaj wygląda. Jeżeli ktoś chce tutaj poszukać jakichś minerałów, to raczej ciężko mu będzie znaleźć. Ale miejsce jest godne polecenia, jeżeli komuś się nudzi, a chciałby zobaczyć coś, co jest historyczne. Bo tak jak wspomniałem, przełom trzynastego czternastego wieku to początki historii tutaj tej osady i wydobywania właśnie kamienia bazaltowego. Przypomniało mi się, że jeszcze oprócz właśnie tych skał bazaltowych na okolicznych polach prowadzono wydobycie rud darniowych, do których, do wypalania których stosowano właśnie też dymarki. I to było nawet przed okresem wydobycia właśnie bazaltów. Także też taka ciekawostka. Tutaj jeszcze takie niewielkie fragmenty skałek bazaltowych, poprzeławicanych wapieniami i gliną. No to chyba na tyle. Zrobimy jeszcze takie szybkie ujęcie samych oczek wodnych i schodów, na których przez chwileczkę siedzieliśmy. No i się z wami pożegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia.